Dzień dobry Państwu. Witam na konferencji prasowej, na której będzie podpisana umowa o dofinansowanie realizacji inwestycji ze środków Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Jednocześnie beneficjent Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Kamieniu Pomorskim dołączy do, można to nazwać, grona beneficjentów, którzy realizują więcej niż jeden projekt w, w ramach w Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko.
Bardzo się cieszymy, że weszliśmy na wyższy, kolejny poziom zaawansowania, jeśli chodzi o projekty dofinansowane ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. To jest rzeczywiście drugi projekt i bardzo istotny dla gminy Kamień Pomorski z punktu widzenia oczyszczania ścieków. Pierwszy projekt, który, na który uzyskaliśmy duże dofinansowanie, to przebudowa oczyszczalni ścieków, która pozwoli wypełnić jej normy oczyszczania zgodne z dyrekty-, z dyrektywą europejską i krajowym programem oczyszczania ścieków. Teraz etap drugi, który pozwoli dostosować najbardziej wrażliwe elementy sieci kanalizacyjnej do też wymogów i możliwości technicznych związanych z odbiorem i oczyszczaniem ścieków. W ramach tego etapu w miejscowości Grabowo, która jest w obrębie aglomeracji kamieńskiej, przebudujemy i wybudujemy nowe sieci kanalizacyjne o długości ponad trzy tysiące metrów. Do tego to będzie zarówno kanalizacja sanitarna, grawitacyjna, jak i kanalizacja tłoczna. Oprócz tego też będą elementy infrastruktury, takie jak dwie przepompownie. No i bardzo ważna sprawa dla miasta, całkowita przebudowa bardzo wyeksploatowanej przepompowni głównej, jak również przebudowa z rozbudową trzech kolektorów tłocznych, które łączą, łączą przepompownię główną z oczyszczalnią.
Jest to dwudziesty siódmy projekt, który Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie będzie prowadził jako instytucja wdrażająca program operacyjny Infrastruktura i Środowisko. Jest to drugi projekt pochodzący z gminy Kamień Pomorski. Jest on bardzo istotny dla rozwoju gminy, jak i utrzymania czy dotrzymania wymogów wynikających z przepisów i z dyrektyw unijnych odnośnie Oczyszczania i gospodarowania ściekami. Jest to projekt, który uzyskał dofinansowanie, uzyska dofinansowanie w wysokości prawie dwóch milionów trzystu tysięcy złotych. Jest to spora kwota i, i w, w dobrze wydane pieniądze.
My funkcjonujemy nad naprawdę bardzo uroczym i rozległym Zalewem Kamieńskim. Jest to gmina, tak jak wspomniałem, uzdrowiskowa, turystyczna. W związku z tym poprzez te inwestycje podniesiemy atrakcyjność inwestycyjną tych terenów nad Zalewem Kamieńskim, terenów, na, które są najbardziej cenne ze strony, od strony inwestorów, ale także podniesiemy jakość życia mieszkańców, ponieważ te inwestycje pozwolą na przyłączanie poszczególnych miejscowości. To już trwa, ten proces trwa i będzie trwał przez najbliższe lata do sieci wodno-kanalizacyjnej, a więc to jest według mnie przełomowa inwestycja, która teraz będzie miała miejsce właśnie w naszej gminie.